Bez sloganu.
Dwa.
Program i ojca Leonarda na stronie kropka.
Ojca Franciszka w każdy czwartek. w w w kropka franciszkanie kropka net. Szczęść Boże.
Pokój i dobro.
Pokój i dobro.
Pokój i dobro.
Dzisiaj w odpowiedzi na, na maila, może jak brzmiało pytanie, czy obowiązuje nierozerwalność małżeństwa w sytuacji, kiedy kolokwialnie mówiąc mąż leje żonę.
Tak.
Czyli jest, jest albo żona męża.
Albo żona męża.
Ja pamiętam, że radziłem w szkole moim uczniom, którzy, kiedy mówiliśmy na temat sakramentu, że jeżeli zamierzasz opuścić żonę czy męża na samym początku małżeństwa, to nie bierz ślubu w Kościele katolickim. Dlatego, że jak wiemy, w Kościele katolickim sakrament yy, obowiązuje aż do śmierci.
Tak, sakrament małżeństwa zobowiązuje też do wierności i, i do, do wierności do końca życia i zakłada też nierozerwalność tego małżeństwa. Ale możemy powiedzieć, dlaczego akurat sakrament małżeństwa? Dla, co daje ludziom te, to coś, co, co w Kościele nazywamy sakramentem?
Dlaczego warto?
Dlaczego warto sakrament przyjmować, a nie zwykły związek, który można rozwiązać bez żadnych konsekwencji? Otóż przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, czym jest sakrament. Oczywiście sakrament małżeństwa, tak jak każdy z pozostałych siedmiu sakramentów, jest z ustanowienia Jezusa Chrystusa. Sakrament jest łaską daną od Boga. Łaską, która została wysłużona przez, przez Jezusa Chrystusa. Wiemy, przez Jego, przez Jego dzieło zbawcze. I ta łaska, również łaska sakramentu małżeństwa, uzdalnia, umacnia miłość małżeńską, daje siły do tego, żeby te różne trudności, które, które napotykamy, czy napotykacie w życiu rodzinnym, w życiu małżeńskim, żeby je pokonać, żeby nie poddawać się przy pierwszej jakiejś kłodzie, ale żeby dzięki łasce Bożej, dzięki tej łasce sakramentalnej jakoś te słabości przezwyciężyć.
Tak tu też kojarzę, kiedy yy, to ze szkoły takie przykłady. Uczniowie mówili, że dobrze, proszę ojca, ale ludzie yy, biorą śluby kościelne, yy, uczestniczą w sakramencie, a te małżeństwa i tak się rozpadają.
No tak, ale czy oni z tą łaską Bożą współpracują?
No właśnie, ja się wtedy pytam, skoro zapraszamy Chrystusa do swojego życia, do małżeństwa, bo mówimy w przysiędze, tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
W Trójcy Świętej jedyny.
Dokładnie. To czy potem Jezus też gości na co dzień? Ile razy ci małżonkowie uklęknęli razem do modlitwy wspólnej? Czy byli na rekolekcjach dla małżeństw? Jak walczyli o to swoje małżeństwo?
W ogóle, w ogóle zwykłe życie, życie religijne, coniedzielna msza święta, w uroczystości, Tak jak ojciec mówi, modlitwy wspólne, czy, czy, czy to życie, czy ta współpraca z łaską Bożą jakoś w ich życiu funkcjonuje? Czy to jest tylko po prostu ceremoniał, który oni nazywają sakramentem małżeństwa w Kościele i po tym ceremoniale wszystko, co dotyczy Pana Boga, się kończy w ich małżeństwie?
I wracając teraz do, do samego problemu nierozerwalności małżeństwa. Jak wiemy, nierozerwalność, małżonkowie są ze sobą razem aż po grób. Jest możliwość uzyskania stwierdzenia nieważności zawarcia związku małżeńskiego, ale mówimy tu o sytuacji, kiedy ten związek w ogóle nie zaistniał.
Tak.
Jest też taka możliwość, właściwie są dwie takie możliwości, kiedy <clears throat> można stwierdzić, że małżeństwo ważnie, kiedy można jakby unieważnić małżeństwo, taki quasi rozwód kościelny, w cudzysłowie duże. Pierwsze to jest, kiedy małżeństwo zostało ważnie zawarte, ale niedopełnione, a drugi to jest tak zwany przywilej Pawłowy. Jeżeli będzie potrzeba, rozwiniemy te dwa elementy jeszcze kiedykolwiek później. <clears throat> Natomiast w sytuacji, o której mówi ten pan, z tego pytania, kiedy to jest taka sytuacja patologiczna w domu, i otwieram taką książkę, której być może nikt z was nie miał w ręku, być może. Jest to Kodeks Prawa Kanonicznego. I tak.
Mądre książki ojciec ma dzisiaj.
Czytamy w kanonie yy, jedenaście pięćdziesiąt trzy. Jeśli jedno z małżonków stanowi źródło poważnego niebezpieczeństwa dla duszy lub ciała drugiej strony, albo dla potomstwa, lub w inny sposób czyni zbyt trudnym życie wspólnotowe, tym samym daje drugiej stronie zgodną z prawem przyczynę odejścia, bądź na mocy dekretu ordynariusza miejsca, czyli biskupa, bądź też gdy niebezpieczeństwo jest bezpośrednie, również własną powagą. Dopuszcza yy, separację Kościół.
Tak.
To znaczy separacja może być też e, czasowa lub e, trwała, taka e, długoterminowa, nazwijmy to. I wtedy, kiedy jest wyraźne zagrożenie dla życia, e, dla zdrowia psychicznego lub fizycznego jednej ze stron lub też dzieci. Nawet czasami obowiązek ma ta osoba dla ratowania siebie i dzieci opuścić takiego męża.
Ale separacja nie zrywa węzła małżeńskiego. Oni nadal pozostają małżeństwem, tylko żyją osobno, tak można to powiedzieć. Co umożliwia im dalsze korzystanie z, z pozostałych sakramentów w Kościele, o ile nie zwiążą się jakimś innym związkiem.
No właśnie, no właśnie, jeżeli żyją w czystości, honorując sakrament małżeństwa, mogą korzystać również z Komunii Świętej, bo tego dotyczyło również to pytanie.
Mogą korzystać, tak.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Jeszcze jedno dopowiedzenie do dzisiejszego tematu, który jest tematem bardzo poważnym i, i też często dotykającym istotnych spraw w naszych rodzinach.
Tak, dopowiedzenie do sprawy separacji. Mówiliśmy o takiej możliwości, ale drodzy moi, nie odczytujcie tego jako zachęty do, do tego, aby podejmować pochopne kroki. Zanim podejmiecie jakąkolwiek decyzję w tym kierunku, w kierunku separacji, skonsultujcie się najpierw ze swoim duszpasterzem, ze swoim księdzem proboszczem, żeby poszukać może innych form rozwiązania jakiejś trudności, która się w waszym życiu pojawiła. Zawsze trzeba ratować rodzinę, zawsze trzeba ratować węzeł małżeński i zawsze trzeba ratować tych, którzy no, w przypadku separacji czy rozwodu mogą też ponieść jakąś szkodę, a mianowicie dzieci.
Separacja jest ostatecznością.
Tak.
Stąd też dla, dla pewnego pokoju w sercu, dla, dla takiego spokoju sumienia też warto skonsultować tę decyzję.
Tak jest, tak.
Pokój i dobro.
Pokój i dobro.